Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani twórcy smaku. Dziś kolejne pyszności, tym razem wytrawne. Przygotujemy przepyszny bigos z młodej kapusty. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba i przygotujecie go dla siebie i swoich najbliższych. Będziecie cieszyć się wspólnie wspaniałym smakiem. Nie przedłużamy, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie, pamiętajcie, na Instagramie, Facebooku, TikToku. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, będzie mi bardzo miło, bo pamiętajcie, dążymy do 100 tysięcy i mam nadzieję, że w tym roku nam się uda ten wynik osiągnąć. Dziękuję, że ze mną jesteście, a teraz zaczynamy przygotowywanie tych pyszności. Skoro bigos z młodej kapusty, to zacznijmy sobie od młodej kapusty, a może wcześniej zaczniemy sobie od kiełbasy. Nie no, zacznijmy sobie od młodej kapusty, pokroimy ją, posiekamy w zależności od Waszych upodobań. Możecie kroić ją grubo, bardzo drobno lub średnio. Ja zazwyczaj kroję średnio, dlatego za chwilę Wam pokażę, na jakiej mniej więcej wielkości tą kapustę siekam i jak posiekam te trzy główki, to przejdziemy do gotowania kapusty, bo nie wiem, czy tak samo Wy robicie, ale ja na początku przez takie 5-10 minut gotuję tę kapustę, odlewam wodę i zalewam ponownie. Dlaczego? To za chwilę się dowiecie. Kapustę na początek na pół przekrawamy. Oczywiście, tak jak mówiłam, kroicie na ulubione części, kawałki, jakie chcecie. Ja takie mniej więcej średnie, oczywiście za chwilę podzielę jeszcze na pół te części, które teraz kroję. Wiem, że również niektórzy robią taką młodą kapustę bez mięsa, ze śmietaną, zasmażką. Oczywiście, jeśli Wam się spodoba ten przepis, to możemy przygotować również taką zasmażaną bez mięsa. Zobaczcie, mamy tutaj część już kapusty posiekanej, ja ją jeszcze pokroję w ten sposób i tak oto pociętą kapustę przekładam sobie do miski. Uwaga, tej kapusty będzie dużo, dlatego ja przygotowałam sobie naprawdę duży gar. Mam tutaj ten gar, już stoi na piecu tym tradycyjnym, który widzicie u mnie na każdym nagraniu. Także szybciutko kroję kapustę. Wy zobaczycie, jak już ta kapusta będzie w całości pokrojona. Tutaj sobie dotknę tylko. Także widzimy się za chwilę. Tej kapusty będzie naprawdę sporo, bo jedna miska jest już zapełniona. Wzięłam kolejną. A uwaga, jeszcze jedna kapusta nie jest skrojona. Zobaczcie, tak jak Wam mówiłam, ta kapusta jest no taką średnią wielkość pokrojona. Oczywiście ta ilość, która teraz jest naprawdę duża, zmieni się, zmniejszy się w procesie gotowania. To co, kroję dalej, widzimy się, jak już te główki będą wszystkie posiekane. Będziemy przygotowywać marchew, kiełbasę, a już później z górki będzie naprawdę bardzo szybko, bo gotowanie takiej kapusty to maksymalnie 15 do 20 minut. Kapusta jest już pokrojona. Jedna misa, druga, Uwaga, trzecia i tutaj jeszcze na desce. Teraz przygotujcie sobie naprawdę duży garnek i do tego garnka właśnie ląduje, uwaga, właśnie ląduje kapusta. Ten garnek mam troszkę podgrzany, bo on był na naszym piecu. Druga miska. Oj, nie zmieści się może nam. Trzecia miska. Wow, troszkę nam poleciało. Oczywiście to wszystko nam, ta ilość zmaleje. I trzecia miska była już, a teraz wszystko z deski zgarniam i uwaga, taki wielki gar kapusty. Zalewamy teraz sobie wodą. Około 1 litra wody wlewam i tak jak Wam mówiłam, całość będę gotowała 5, maksymalnie 10 minut. Odleję tą wodę i ponownie zaleję kapustę już mniejszą ilością wody. Dlaczego? No bo bardzo często zdarza się, że ta młoda kapusta ma dużo w sobie nawozów. I bardzo często zdarzało mi się kiedyś, że ta kapusta później po ugotowaniu, no niestety tym nawozem pachniała i nie nadawała się do jedzenia. Od kiedy robię tak, że podwójnie gotuję kapustę, jest rewelacyjna w smaku, także mam nadzieję, że tak robicie. Jak nie robicie tak, to róbcie ją swoim sposobem, będzie na pewno równie pysznie. Teraz garnek z kapuchą przykrywamy. Zapraszam Was do mojej kuchni. Zobaczcie, stawiam i niech to się gotuje po 5, maksymalnie 10 minutach. Całość będę odcedzała i pokażę Wam, jak zalewam kapustę ponownie. Teraz czas na marchewki. Obieramy, kolejno ścieramy na tarce i uwaga, starte marchewki dodaję już po tym, jak odsączę tą wodę. One naprawdę szybko dochodzą, także biorę się za ich przygotowywanie. Ja korzystam z marchewek starych, jeśli macie młode, dodajcie młode. Nie ma to większej różnicy. Marchew jest już obrana, czas na jej tarcie. Ja marchew trę na tych grubych oczkach. Jeśli chcecie, możecie również pokroić w cienkie plasterki, jednak wtedy wasza marchew będzie się dłużej gotowała. Także według waszych upodobań. Trę marchew i za chwilę się widzimy. Marchewka jest już starta. Ja teraz podniosę tą tarkę, pokażę Wam, ile jej tutaj jest. Za chwilę już bierzemy się za przygotowywanie kiełbasy. Ja robię bigos z młodej kapusty z dodatkiem kiełbasy. Niektórzy dodają również boczek, niektórzy dodają nawet surowe mięso. Dodajcie to, co najbardziej lubicie. Ja oczywiście w opisie powiem Wam wszystkie składniki, które ja dodaję. Mam tutaj przygotowany 1 kg kiełbasy na 3 duże główki kapusty, 2 marchewki, później szczypiorek.
Dużo szczypiorku i koperku i będzie naprawdę niezwykle pyszny obiad. Mam nadzieję, że będziecie Wy zachwyceni smakiem, ale również Wasza rodzina. A jeśli Wy macie jakieś tipy, sposoby na przygotowywanie domowego bigosu, takiej młodej kapusty, to koniecznie podzielcie się w komentarzu, będzie mi bardzo, bardzo miło. To skoro marchewka jest już starta, to przekładam ją do mojej ostatniej wolnej miski. Sobie pomogę tutaj za pomocą noża. I teraz czas, tak jak mówiłam, na kiełbasę. Ja kiełbasę kroję w kostkę. Wy oczywiście, jak chcecie, już Wam pokażę, jak ona się w środku prezentuje. Naprawdę jest bardzo chudziutka. Wybierajcie kiełbasę najlepszej jakości, bo to sprawi, że Wasz bigos później będzie rewelacyjny w smaku. A jeśli macie złej jakości kiełbasę, to lepiej jej w ogóle nie dodawać, bo złe mięso sprawi, że Wasz bigos będzie niestety niedobry. Kiełbasy jest dużo, ja żadnej miski już wolnej nie mam, dlatego przygotujcie sobie wolną patelnię, dużą patelnię. Ja sobie na dno tutaj wylewam olej, 2-3 łyżki maksymalnie. Wylewam tutaj olej, bo kiełbasa jest chuda i nie ma w ogóle tłuszczu, by móc go wytopić. Jeśli lubicie masło, dodajcie masło. Za chwilę dodam tu pozostałą część kiełbasy. Całość idzie już tutaj na ogień, z boku będzie się powoli już tutaj lekko smażyło, bo ta płyta ma ogień całej wielkości. Także słuchajcie, kroję kiełbasę, tutaj wykładam, całość się smaży i zostanie już nam niewiele pracy do przygotowywania tych pyszności. Kiełbasa jest już pokrojona. Nie cała ilość, nie cały kilogram. Zostawiłam tutaj 4 laski z tego względu, że było jej za dużo. Zobaczcie sami, ile tej kiełbasy tutaj jest. Zaraz będzie ona nam się smażyła. Ale my, przestawię sobie tutaj tę kiełbasę, ale my zerknijmy teraz do kapusty. Uwaga. Zobaczcie, jej ilość jak się zmniejszyła, dlatego teraz szybciutko biorę drewnianą łyżkę, zamieszam sobie kapustę, dosłownie za chwilę odlewam ją. Także my widzimy się już, jak odleję kapustę, będziemy do tej kapusty dawać marchewkę. Kiełbasa się smaży, kapusta już odsączona, woda odlana, dlatego teraz czas ponownie wlać tę wodę do środka. Tym razem nie dodajemy dużo tej wody, na 3 główki, maksymalnie pół litra kapusty. Nie dodaję tutaj dużo wody z tego względu, że ja później nie dodaję zasmażki, nie dodaję mąki. Ma być ta kapusta mega gęsta. I zobaczcie, woda jest już wlana, dlatego teraz do środka idzie również marchewka. Jak widzieliście, dwie marchewki grubo starte.
Całość teraz dokładnie wymieszam, a w międzyczasie, jak się ta kapusta będzie gotować, jak się kiełbasa będzie smażyć, pokroję sobie dużą ilość szczypiorku, dużą ilość koperku, a później już zostanie tylko i wyłącznie wykończenie. Jednocześnie tutaj przygotowując dla Was ten przepis prowadzę live'a, no i gdyby nie moi widzowie, zapomniałabym. Teraz dodajemy również ziele angielskie i liście laurowe. 3 kulki ziela rzucam i 2 listki, takie małe, mam troszkę takie pogniecione te liście, ale to nic. Oczywiście całość sobie delikatnie wymieszam, by tych liści nie połamać. Przykrywam teraz pokrywką i niech to się całość gotuje. Kapusta się gotuje. Kiełbasa jest już gotowa. Za chwilę Wam pokażę, jaką najbardziej lubię. Szczypiorek, koperek pokrojony, dlatego chodźcie teraz tutaj bliżej do kuchni. Zobaczcie. Właśnie uwielbiam najbardziej kiełbasę, jak ona jest lekko tak poprzypalana, ale gwarantuję Wam, będzie miała niesamowity smak w kapuście. Przekładam teraz, biorę sobie garnek, ale do tego garnka założę sobie rękawice, przełożę na deskę kapustę i będziemy dodawać wszystkie pozostałe składniki, także za chwilę się widzimy. Kapusta już na głównym stanowisku. Teraz będziemy przekładać do tej kapusty podsmażoną kiełbasę. Raz, dwa, trzy, szybciutko do środka. Dodajemy również teraz koperek, szczypiorek. Dosłownie 5 minut wspólnego duszenia pod przykryciem, ale oczywiście wcześniej całość wymieszajcie sobie, a na koniec, jak już całość będzie pięknie ugotowana, dodamy sobie koncentrat pomidorowy, dodamy sobie również sól i pieprz do smaku. Nie dodaję teraz, bo chcę, by wszystko pięknie doszło. I zobaczcie, tak teraz prezentuje się kapusta, jest pięknie zielono, jest tutaj widoczna marchewka, kiełbasa. 5 minut pod przykryciem i za chwilę się widzimy. 5 minut minęło, czas teraz na koncentrat, a także sól i pieprz. Zobaczcie, jak ta kapusta się prezentuje teraz. Wiem, że niektórzy nie dodają koncentratu, ja jednak uwielbiam taką kapustę z koncentratem lub passatą, także kapusta w dłoń. Super są te garnki, bo się nie nagrzewają rączki. Kapusta w dłoń i idziemy. Koncentrat pomidorowy mam już przygotowany. Nie dodaję go za dużo. Dodam tutaj 3 czubate łyżeczki i w zupełności tyle wystarczy, by ta kapusta miała zarówno piękny wygląd, jak również wspaniały smak.
Dodamy sobie również teraz sól i pieprz. Oczywiście później doprawimy sobie, dodamy jej więcej. Wystarczy wymieszać, ja dosłownie jeszcze 2 minutki pogotuję i dosłownie w 20 minut taka kapusta jest gotowa. Oczywiście my ją nieco dłużej przygotowywaliśmy, bo nagrywaliśmy dla Was przepis, ale mam nadzieję, że Wy szybciutko przygotujecie w swoim domu i będziecie cieszyć się wspaniałym smakiem razem ze swoimi najbliższymi. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie zostawcie subskrypcję, bo przypominam, że dążymy do 100 tysięcy subskrypcji i mam nadzieję, że w tym roku nam się uda. I skoro już koncentrat jest w środku, sól, pieprz w środku, to teraz całość mieszamy. I tak jak Wam mówiłam, jak już całość dokładnie wymieszam, jakieś 2 minutki i gotowa będzie kapusta. Przykro mi, teraz nic zupełnie nie widzę. Uwaga, uwaga. Już powoli zaczynam widzieć. Przekładam kapustę na ogień i Wy widzicie za chwilę efekt końcowy. Moi kochani twórcy smaku, nie pozostaje nam teraz nic innego, jak spróbować tych pyszności. Wy widzieliście efekt końcowy, dlatego teraz można się zajadać wspaniałym smakiem. Taki bigosik. Jedźcie sobie z młodymi ziemniakami, z chlebem, z czym najbardziej lubicie. Dziękuję Wam za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku. Już teraz Wam zdradzę, że kolejny przepis będzie na sernik bez pieczenia, sernik Oreo. Cieszcie się wspaniałym smakiem razem ze mną. Do zobaczenia!